Zastanawiasz się, jak zmienić wiek na TikTok? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zmienić wiek na TikToku, przede wszystkim musimy uruchomić aplikację TikTok w telefonie, no i przejść do swojego profilu. Kolejno klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kresek, następnie wybieramy zakładkę Ustawienia i prywatność. Kolejno szukamy zakładki o nazwie Zgłoś problem. Teraz klikamy w ikonę w prawym górnym rogu. Ładuje nam się kolejna strona i raz jeszcze klikamy ikonę w prawym górnym rogu. I na tym widoku warto jest opisać prośbę o zmianę wieku. Najlepiej zrobić to po angielsku. Warto też dołączyć odpowiednie dokumenty. Właśnie klikając w tą ikonę można załączyć różnego rodzaju zdjęcia bądź też skany, czy też screeny, które potwierdzą wasz wiek. No i klikając czerwoną belkę poniżej wysłać takie zgłoszenie. No i jest duża szansa na to, że jeżeli dane, które wysłaliście, były wiarygodne, to zespół TikToka, wsparcie TikToka zmieni wasz wiek na profilu. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!